Siemka, dzisiaj o 20 robię live'ika. Jeżeli chcesz ze mną pograć, to zapraszam na koniec odcinka, gdzie będziesz miał wyjaśnione, jak na niego dołączyć i ze mną zagrać. Witam wszystkich bardzo serdecznie w serii GTA 5 Życie Policjanta, w serii, w której jesteśmy Armando Ramirezem i staramy się zostać policjantem, bo jesteśmy w akademii. Dlatego, jeżeli chcecie kolejny odcinek, 4000 łapek i lecę z kolejnym odcinkiem, więc nie czekajcie, klikajcie łapy, a będzie więcej odcineczków z tej serii. Ostatnio też bardzo dużo złych rzeczy się podziało, mieliśmy karę w zeszłym odcinku i same nieprzyjemności przez pewnego ciulasa, który swoją drogą chyba też sobie ostatnio troszeczkę przeskrobał. No i mamy apel, więc zobaczmy, co w ogóle Trevor ma nam dzisiaj do powiedzenia i jakie wyzwania właśnie dzisiaj nas czekają.
O, witam panienki w kolejnym dniu naszej akademii cudownej. Dzisiaj będziemy mieli wizytę gościa specjalnego. Część z waszej grupy poszła na inne szkolenia, wy pójdziecie na inne. Podzieliliśmy się, żeby to szybciej ogarnąć. A więc zaraz zrobimy szybką przebieżkę bez zbędnych tutaj ćwiczeń, bo nasz gość nie ma za dużo czasu. I tyle. Jak tam w ogóle Ramirez i Tina? Kible posprzątane?
Tak jest!
Tak.
A jak będziecie mieli wykłady, przyjdę sprawdzić. Mam nadzieję, że jest
To znaczy się bardzo, bardzo czyściutko jest w kibelkach. Może pan nawet powąchać i zjeść tego kibelka. Panie oficerze?
Ramirez!
Tak?
Żebyś ty dzisiaj nie jadł w kiblu czasami.
Tak jest! Znaczy, nie ser!
Ser to dzisiaj nie będzie na obiad. Nie masz nawet opcji.
Tak jest!
Dobra. A więc truchtem biegniemy na... tam, gdzie się spotkamy z gościem. Wszyscy są gotowi?
Tak jest!
To lecimy.
Chyba mam przerąbany u tego Trevora totalnie. Mam wrażenie, jakby mnie w ogóle nie lubiał. A jeden z gości chyba się zapomniał i chyba zasnął na stojąco, bo znowu jest wcześnie rano. Oj, ktoś będzie miał kłopoty. Może ja przestanę mieć kłopoty i będzie mnie tutaj bardziej lubić, jak się znajdzie taka łamajda jak z tyłu i nie będzie biegać tak jak Trevor każe. W ogóle dziwne, że nawet się nie zorientował, że ktoś tam stoi.
O, witaj Lisowski.
Czołem.
Przyprowadziłem ci kadetów do wykładów.
No, widzę.
Co tam? Czujesz się na siłę, żeby poprowadzić bandę tłumoków?
No, na siłach, nie na siłach. Już tu przyjechałem, no to muszę chyba, nie?
No, niestety. Dobra, ja ci nie przeszkadzam, prowadź.
Dobra. Kadeci, tumoki, czy jak wam tam? Dzisiaj sobie omówimy, czym są ślady kryminalistyczne.
Ty, patrz, Masełko, a co on tu robi?
Kto?
Kadet, który oblał sprawnościowe i zobacz, jak on wygląda.
O nie, znowu on!
To Jezu.
Jezu, co nie.
Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, szefie!
Czołem.
Masełko wraca do grupy, polecenie generała nie podlega dyskusji.
Którego generała?
Tego przybytku, Johnsona.
No to ty się...
No i co? A jeszcze pan tutaj miał coś do powiedzenia panu rekrutantowi.
Powiem ci tak, Masełko, nie ciesz się za długo, bo jedynie gdzie będziesz mógł się dostać, to co najwyżej do tego przybytku pucować kible.
A właśnie...
I ja o to zadbam.
A co pan miał jeszcze dopowiedzieć? Pan coś miał dopowiedzieć? Bo tata mówił mi, co ma pan powiedzieć.
Dobra, Masełko, bo ty już mnie też wkurzasz, nie mów mi, co ja mam mówić, wracaj do szeregu, bo to, że tu jesteś, to też jest fart.
Dobra.
Pan uważa na słowa.
Dobra, Masełko, utkaj się tam.
Masełko, utkaj się, a z tobą jeszcze mam do
Lisowski,
Co jest?
gadania.
weź poprowadź, ja jadę załatwić to z generałem, bo przecież takiej ciamajdy jak on, to się aż wstyd w ogóle
Ze mną?
Cześć.
uczyć.
Dobra, zobaczymy.
Sierżancie, zaprowadzicie po wykładach kadetów do baraku.
Dobra, tak jak mówiłem, dzisiaj zajmiemy się śladami kryminalistycznymi, ale zanim rozpocznę, to ja się nazywam Petr Lisowski, jestem dyrektorem FIB, jakby ktoś nie wiedział. Więc dobra, czołem.
Dzień dobry, szefie!
Od tego momentu siedzimy, znaczy wy siedzicie cicho. Jeżeli macie jakieś pytania, to występujecie z szeregu, ja wtedy udzielam wam głosu. Zrozumiano?
Tak jest.
Dobra, to pierwsze pytanie do was. Czy ktoś z was wie, czym jest ślad kryminalistyczny? Chyba nikt. Dobra, według Jana Sena ślad kryminalistyczny, ślady kryminalistyczne ogólnie, to będą jakiekolwiek zmiany w rzeczywistości, które jako postrzegalne znamiona po zdarzeniach będących przedmiotem postępowania stanowią podstawę do odtworzenia przebiegu zdarzeń zgodnie z rzeczywistością. Jeżeli nie mamy <clears throat> zmiany rzeczywistości, nie ma śladu kryminalistycznego. Czy wszystko jest na razie jasne? Kadet w szarej koszulce? Jak się zbierz?
W szarej? Czyli ja?
No chyba ty.
Armando.
Armando, powiedz mi, czy... Albo dobra, podaj mi jakikolwiek przykład w takim razie śladu kryminalistycznego.
Odcisk palców?
Okej, może być. Dobra. Idąc dalej. Zmiany w rzeczywistości oczywiście muszą być postrzegalne. Czyli na miejscu zdarzenia, te nierozerwalne nawet związane ze sprawcą i muszą być możliwe do zauważenia i zabezpieczenia. Jeżeli nie są możliwe do zabezpieczenia albo niemożliwe do zauważenia, zaraz ci udzielę głosu, to nie są one śladem kryminalistycznym. Słucham.
A ja mam pytanie.
Słucham.
Czemu jest nas tak mało?
Nie mam pojęcia, nie ja organizuję grupy.
A spyta się pan tego niemiłego?
Nie.
Masełko, nie teraz na to czas.
Ty się potem spytasz. Wróć do szeregu, pytania zadajemy odnośnie wykładu. Przykładem, co jest zmianą w rzeczywistości, a nie jest śladem kryminalistycznym, może być na przykład ruch cząsteczek gazów powietrza spowodowany przemieszczaniem się sprawcy albo ofiary. I przy obecnym stanie techniki i naszej wiedzy nie jest to po prostu śladem kryminalistycznym, bo nie jesteśmy w stanie tego zarejestrować ani udokumentować. I tak samo analogicznie odwzorowywanie linii papilarnych też nie było śladem kryminalistycznym na początku XIX wieku, a biologiczny materiał zawierający DNA na początku XX wieku, bo wtedy po prostu nie było czegoś takiego jak daktyloskopia czy genetyka. Więc wraz z postępem technologicznym rodzajów i ogólnie śladów kryminalistycznych będzie coraz więcej i tych kategorii też będzie coraz więcej. Ktoś coś mówił?
Chyba masełko.
Chciałem powiedzieć, tak jest!
Jeżeli chcesz coś powiedzieć, to występujesz przed szereg i ja ci udzielam głosu. Występujesz przed szereg, jeżeli masz jakieś pytanie, a nie stwierdzenie. Kontynuując, postrzegalne zmiany muszą być związane ze zdarzeniami będącymi przedmiotem postępowania. Oznacza to, że odwzorowanie linii papilarnych dziecka na kubku, z którego piło ono mleko na przykład, w przedszkolu albo nóż znaleziony w lesie w czasie grzybobrania nie są śladami kryminalistycznymi. Oczywiście o ile w tym przedszkolu czy w lesie nie doszło do zdarzenia będącego przedmiotem postępowania. Ma to ogromne znaczenie, ponieważ na miejscu zdarzenia mogą występować liczne ślady, które nie są śladami kryminalistycznymi. W związku z tym nie ma obowiązku ani ich chronienia przed zniszczeniem na etapie zabezpieczenia miejsca zdarzenia do chwili oględzin, ani zabezpieczania podczas czynności oględzinowych. Dobra, czy jakieś pytania do tego etapu?
Chyba wszystko jasne.
Kadecie Masełko, czy ty wyszedłeś przed szereg, czy mi się wydaje?
A czy ja mogę mieć stwierdzenie?
Nie, wróć do szeregu. Dobra, teraz zajmiemy się podziałem śladów kryminalistycznych. Pierwszą taką kategorią ze względu na stopień zorganizowania materii, która jest nośnikiem śladów. I tak, ogólnie to ślady materialne, substancje. To będzie każdy ślad kryminalistyczny, który można zmierzyć, zważyć, zapakować, określić jego lokalizację i tak dalej. I jest śladem materialnym ogólnie. Dalej są ślady w świadomości, pamięciowe, co jest ciekawe. To są zmiany, jakie zachodzą w umyśle świadka, ofiary przestępstwa, sprawcy i są powiązane ze zdarzeniem. Zabezpiecza się je na przykład poprzez napisanie protokołu przesłuchania lub sporządzenia portretu pamięciowego. Te ślady i ich zabezpieczenia są domeną pionu dochodzeniowego śledczego. Z tymi śladami pamięciowymi jest trochę inna bajka, ale to później do tego przejdziemy. Jeszcze możemy podzielić ślady kryminalistyczne na ich wielkość. Są makroślady, czyli jak nazwa wskazuje, są to ślady duże.
Są to ślady, które można zobaczyć gołym okiem i do tej kategorii zalicza się na przykład niedopałek papierosa, nóż, odwzorowanie spodu podeszwy obuwia, ślad hamowania albo upiłowaną kłódkę, coś takiego. Są jeszcze mikroślady, czyli ślady po prostu małe. Niewidoczne lub słabo widoczne gołym okiem. W praktyce do mikrośladów zalicza się te ślady, które są zabezpieczane na przykład na folię do zabezpieczania mikrośladów. Super, masło maślane, ale tak to już jest.
20 minutes later.
No i tak jak widzimy, praca w FIB nie jest dla każdego.
Co? Co tak pan dyrektor? Masełko!
Kopnij go, sierżancie, proszę go kopnąć, naprawdę.
Masełko, wstań, no.
Co? Ty, Masełko, wstawaj! Co ty robisz?
Wstawaj, bo zaraz dostaniesz pał po brzuchu. Wstawaj! Masełko!
Tak?
Co ty robisz?
Słucham.
Za karę biegasz do końca wykładu dookoła boiska.
Tak jest, panie szefie!
Reszta do szeregu.
Ewidentnie praca FBI nie jest dla ciebie.
Tak jak sierżant
Ten...
Wolę.
powiedział i jak ja jeszcze mówiłem na początku, jak widać, praca FIB nie jest dla każdego. Ta wiedza, którą ja wam tutaj przedstawiam, jest niezwykle ważna, bo potem nic nie zrobicie w terenie. Jeżeli wytrzymacie to, bo ja wiem, że to nie musi być ciekawe na ten moment, to najprawdopodobniej zobaczymy się na mieście, bo jest rekrutacja otwarta. Tylko że musicie to przetrzymać i się nauczyć.
Tak, a ja mam pytanie.
Słucham.
Jest ciężko się dostać?
A jak ci wszedł ten materiał, który wam przedstawiłem?
Bardzo mi się podobał, jestem bardzo zainteresowany. Na razie wiem, że jestem kadetem, ale no... Po tym, co pan powiedział, to jest coś większego. A ja specjalnie dołączyłem właśnie tutaj do akademii, żeby zająć się czymś większym i pomagać całemu społeczeństwu, więc chciałbym się dowiedzieć, jakie są wymogi rekrutacyjne, żeby się dostać do państwa akademii.
Słuchaj. Pierwszy krok do piekła, że tak powiem, już tak naprawdę spełniłeś. Jesteś zajarany, jak powiedziałeś, całym tematem. Ja też tak naprawdę zaczynałem. Wystarczy się zainteresować. A ty chyba miałeś biegać do końca, co?
Ale bo ja już jestem zmęczony.
Biegaj!
Wracając. Wystarczy, że będziesz się po prostu przykładał do tego wszystkiego, sobie wbijesz parę rzeczy do głowy, które ja tutaj przedstawiam i myślę, że będzie gitara. Resztę procesu rekrutacyjnego zobaczymy, jak dostaniecie swoje stopnie. I tyle.
Tak jest, dobrze, zrozumiałem. Bardzo dziękuję panu. To były niesamowite wykłady.
Dobra. Myślę, że na dzień dzisiejszy możemy skończyć.
Tak?
Kontynuujemy sobie ślady kryminalistyczne, myślę, w następnym terminie.
A chciałem się jeszcze zapytać, czy będziemy mieć więcej wykładów z panem?
Do szeregu.
Jak mnie do was przypiszą i będziecie mieli coś takiego w planie, no to pewnie przyjdę i je poprowadzę.
Dobrze, jasne. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Kurde, czemu?
Dobra, sierżancie, proszę ich zabrać.
Zapraszam, młokosy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, jeszcze raz dziękuję, do widzenia.
Pa, pa!
Nie wiem jak wam, ale Armando bardzo podobały się wykłady. To jest coś, co chyba jakieś powołanie znalazł. No, gościu gadał tak konkretnie, że zrobiło to bardzo wielkie wrażenie właśnie na Armando. I chyba znalazł swój życiowy cel, żeby kiedyś znaleźć się na takiej pozycji jak tamten facet. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tamten żołnierz cały czas za nami chodzi. Miałem wrażenie, jakbym się cały czas przyglądał podczas wykładów. I teraz znowu za mną idzie. Być może właśnie pilnuje pana Masełko. W końcu przyjechał tutaj z nim. Ale kto wie, wygląda strasznie podejrzanie i nie wiem, czy te słowa, które powiedział wcześniej, bo coś tam było, że będzie obserwował, były właśnie skierowane do naszego przyjaciela.
A ten co tam dalej tak stoi? Kadet. Kadet, odezwij się.
On chyba przysnął.
Idziemy stąd. Idziesz do baraków.
Oficerze.
Co pan z nim robi?
Wynoszę go.
Aha, dobrze. Ale ma przekichane.
Armando! Armando!
Co się dzieje?
Pomożesz mi?
Ale w czym? Co się dzieje?
Bo pamiętasz, że ja te testy sprawnościowe nie zaliczyłem, nie?
No i co?
Ja chciałem, żebyś mi przypomniał ten tor, jak on wyglądał, bo ja nie wiem, a ja chcę zdać.
No dobra, no nie ma sprawy. Mamy jeszcze w sumie chwilę, bo za niedługo też jest kolacja i trzeba iść spać, co?
No to chodźmy właśnie szybko.
Ale ty, w ogóle jak to się stało, że cię ten przywrócili?
Co? No, tata się dowiedział.
Aha, ty to masz szczęście, co?
Jakie szczęście, po prostu tamtego wyrzucili. Teraz, za to, że był niemiły dla mnie.
Co, Trevora?
I tata się zdenerwował. No tak mówi.
Myślisz, że go wyrzucili?
No tata tak powiedział, że go wyrzuci.
To ładnie. Dobra, słuchaj, ja ci teraz pokażę, jak tutaj przebiec i generalnie musisz to za mną powtórzyć. Nie jest to wcale trudne, tylko trzeba zapamiętać tu kilka sekwencji, kilka tych tutaj, wiesz, przeszkód. Ale no, mi to zdecydowanie łatwo poszło i myślę, że tobie też to pójdzie łatwiutko, co nie?
No ale to jest dużo do zapamiętania. Ja się boję, że nie uda mi się.
Nie, no dasz radę, na pewno dasz radę. No jak ja dałem radę tam za pierwszym razem, to ty też dasz. To nie jest ciężkie, tylko trzeba się skupić.
Aha, to teraz jak to wygląda?
No to wygląda to tak, że biegniesz do tamtego bunkra, wskakujesz mu na górę, do tamtego naprzeciwko nas. Gdy go zeskakujesz, biegniesz po tych oponach tam, przebiegasz przez nie i potem jest taka poręcz. Przebiegasz obok tej poręczy i jak przebiegniesz obok tej poręczy, to musisz tam zacząć robić pompki. Jeżeli zrobisz te pompki, to następnym krokiem jest przebiegnięcie właśnie tutaj solem pomiędzy tamtymi obręczami i tutaj robisz takie koło.
Mhm.
Tak?
Masełko, to jest Armando?
Tak.
Dobra, Armando, pamiętasz tego żołnierza, któremu kawał zrobiłeś?
No, pamiętam.
A chcesz się dowiedzieć, co z nim się później stało?
No ale to już chyba nie moja sprawa tak naprawdę.
Nie, to jest właśnie twoja sprawa, bo przez ciebie i przez twoje głupie wybryki został wyrzucony stąd i mam dla ciebie przesyłkę od niego.
Ale to nie moja wina. Ej!
Ej, zostaw go!
Chodź tu, no to dawaj, jak już taki twardy jesteś.
Nie bij go!
Proszę, chciałeś, to masz.
Już! Już! Ręce!
Już poddaję się, poddaję się, poddaję się, poddaję się, poddaję się.
Ręce! Na kolana! Jak ty się zachowujesz?
Ale to nie moja wina.
Już! Na kolana!
Co jest? Co tu się dzieje?
Dobra.
To nie moja wina.
Co tu się odwala? Co tu się dzieje?
Widziałem przed chwilą, jak ten kadeciak pobił żołnierza.
Jak pobił żołnierza?
Ja się tylko broniłem.
To prawda!
Widziałem, jak wyprowadzał jakieś trzy ciosy w stronę żołnierza, aż ten nie padł. Nie widziałem, żeby żołnierz go atakował.
Nie, nie.
Masełko, weź się uspokój! Przestań beczeć jak baba. Ty jesteś chłop czy baba w końcu? Weź się ogarnij. Ramirez.
Tak?
Co tu się odwaliło?
No, już tłumaczę. Masełko jest świadkiem i myślę, że jakieś kamery jak są, to też. Sprawa wygląda tak, że no ostatnio jak wyciąłem ten kawał, za który już tam odpowiedziałem, to podobno zwolnili tego żołnierza, który właśnie tam spał na tej warcie. I przyszedł właśnie teraz jego kumpel, już wcześniej mi się chyba odgrażał na boisku, coś tak kojarzę. I powiedział, że ma dla mnie prezent, po czym mnie uderzył, no to obroniłem się, no.
Mhm.
Nie wiem, ja całej akcji nie widziałem, widziałem tylko, jak kadeciak wyprowadzał ciosy.
Ja klnę się na swój honor, jak macie jak sprawdzić monitoring, to bardzo bym o to prosił, a jeżeli nie, to biorę wszystkie konsekwencje i nawet teraz mogę opuścić akademię.
Jeśli nie kłamiesz, to zostaniesz na tej akademii. Jeśli będziesz kłamał, to cię wywalę.
On nie kłamie.
Zamknij się, Masełko. Ciebie się nie pytam. Dobra. Idźcie na razie na bok. Niech Masełko się powyciera, niech daj mu jakąś chusteczkę albo coś. Bo wygląda jak centralnie baba, jeszcze makijażu mu brakuje do szczęścia.
Dobrze. Dobrze, dobrze, będziemy w barakach.
Mm.
Chodź, Masełko. Kurczę, to nie była moja wina.
To on cię zaatakował.
Nie wiem, jakiś burak. Kurde, obym nie wyleciał tylko z akademii teraz.
Tata cię uratuje.
Kurde, czemu ja mam w ogóle takiego niefarta, że zawsze wszystko co złe musi mnie spotykać? Zauważyliście, że to nie ja rozpocząłem bójkę i wleciał we mnie żołnierz, który chciał się zemścić za swego kumpla, choć to on w zasadzie spał na warcie i przez mojego psikusa wszystko wyszło na jaw, więc w sumie chyba się trochę przysłużyłem jednostce, bo jakby się stało coś Nie wiem, jak coś by, jakiś problem był czy coś, no to gościu by nie zareagował i mogłoby się coś gorszego stać. Tak czy siak, no kurde, wdałem się w bójkę, może nie powinienem go bić, ale no zaatakował mnie, to musiałem się bronić. Mam nadzieję, że jakoś to będą w stanie ustalić i naprawdę mi zależy na tej akademii, żeby ją ukończyć. Nie chciałbym, żeby Armando po prostu tak z niej wyleciał, on też zresztą tego nie chce. Więc kurczę, teraz już wszystko w rękach Trevora, który tak w zasadzie nas nie lubi przez to, co przeskrobaliśmy. Więc ciekawe, czy zostaniemy w tej akademii. Moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, chcę zobaczyć 4000 łapek i lecimy z kolejnym odcinkiem. Liczę, że wam się uda to wbić, bo ja bardzo chciałbym tą serię dalej poprowadzić, więc trzymam mocno kciuki, że wbijecie te łapki. Trzymajcie się, hej!